To było piękne.
Dobra, lecimy.
Ja bym to powtórzył.
Radar.
Nie.
O, ja cię kręcę. High alert. Nie wiem szczerze, co to robię. Witam w każdym razie. Dzień dobry. Aha, bo to tak działa. Dobra. Tak działa ta rola, że widzę wszystkich. Okej. Dobrze, klakier, ATM, to jest full osób. Ale jasno.
Po co to zgłaszasz?
Ja już robiłem komsy, no.
Nie, to ja zgłosiłem.
Po co ty to zgłosiłeś?
Po co to zgłosiłem?
Po prostu nabiegłem i tak.
Dobra, ale Gremlin, kto biegł ze mną? Ogólnie gościu zabija... Byliśmy w trójkę. Gościu zabija, jestem normalnie obok niego, biegnę.
Poczekaj, was tam było dwóch. Poczekaj, bo was tam było dwóch, a ja poszedłem z góry, zbiegałem i na górze na wejściu laba też jeden zabił i też go goniłem.
Wow.
Więc jeden musi być Gremlin w takim wypadku.
Ja nie rozumiem, po co zgłaszacie ciało, jak ktoś za kimś biegnie, za killerem.
A może jest impostorem, nie pomyślałeś o tym i może chce wyklirować w taki sposób i udaje debila.
Nie.
Ja na niego wołtuję, bo mnie zdenerwował po prostu.
Lakier po prostu, wiesz, to przypadek.
Albo jest jesterem!
Albo jester, no.
No właśnie To mogłoby być gorsze.
ja skipuję.
No dobra.
Nie, to mój błąd,
Ale ja na niego głosuję, bo mnie zirytował teraz, nie?
No to już się podbejtowałeś.
Mnie normalnie
Podbejtowałeś się już, sorry.
Podbejtowałeś.
Spokojnie,
Nowe słowo.
Nie no, ogólnie to tak. No ja bym pochopnie tutaj nie wygłosowywał, bo to może być rzeczywiście jakiś ten, jakiś jester.
Szczerze nie wiem, jak ta rola działa, nie będę kłamał. <laughs> Nie mam pojęcia.
Już tak szybko?
Ja pitole.
Ktoś się chyba zemścił na Gremlinie.
No ja się zemściłem.
Dobrze.
No dobra.
No.
Czyli jesteś tym, kim jesteś.
Jestem tym, kim jestem po prostu.
Nice.
Jestem tym, kim jestem.
Ewentualnie jest neutralką, no.
Nie, wydaje mi się, że szybciej. Przed cooldownem.
Nie, my zaraz to przegramy w takim tempie.
Ale były chyba dwa kile, nie?
To co, Czy co?
No nie ma nic.
Lowersi mogli być po prostu.
Nie, no było przed cooldownem, wydaje mi się, że
Dawajcie, skipujcie to szybko, żeby nie strzelali we mnie.
No.
Niech ci będzie.
A, ten głos mi się bardzo podoba.
I wcale nie byłem to ja.
Ej, Jesterze.
Nie, nigdy bym na siebie nie zagłosował.
Dobra,
Zagłosowałbym tylko na siebie, gdybym był pewien, że na mnie zagłosują.
Dobra, coś tu trzeba pokminić, bo... Co tu się dzieje?
Co ja robię w ogóle?
Nie no ja nie, w to już nie uwierzę.
Nie, no Nie, w to ja też.
Nie, w to akurat ja jestem...
Dawajcie go.
Naprawdę, no. Ej, miałem ledwo co mi się cooldown przecież skończył.
No dobra,
akurat ja jestem w stanie uwierzyć,
ale czemu akurat strzeliłeś w Legiona niby?
No bo słuchajcie, już wam mówię dlaczego, bo widziałem, że podczas wołtu Legion wołtował jako ostatni, jakby się powstrzymywał jeszcze.
No i co z tego?
Po prostu i dlatego pomyślałem...
Dobra, weźcie go, kurwa!
Ale
Ja mówię, że nie.
No, to jest taki argument, że po prostu Legion mógł na przykład jeszcze strzelić, ale jak powiedziałem, wołtujcie szybko, zanim w sumie, żeby we mnie strzelili.
No dobra, ale już było wtedy 6 wołtów, no to bez sensu, żeby w ogóle wtedy
Czekajcie, czekajcie, nie głosujcie. Może Luna ma jakąś rolę, która potwierdza, że jest czysty.
Dobra, no.
Ja mogę stwierdzić, że Legion ten
Ja jestem...
Mów, mów.
zabójcą. Ja byłem Guardian Angelem Legiona.
No, macie.
No.
No jestem w stanie potwierdzić to, że...
No ale Guardian Angel może być pozytywnej roli.
Ale wiesz co to był Legion?
Oj tam, oj tam.
Wydaje mi się, że to był ewentualnie Legion był Jesterem, bo on podszedł do złej karty na początku.
Albo
Tam w ofisie.
Albo AB po prostu jest też jest impostorem i po prostu chce mnie wyrzucić.
Ale skipnijcie, skipnijcie, proszę, skipnijcie.
Nie, AB jest
No skip.
Nie, nie, jakim Jesterem? O czym ty mówisz? Przecież ja
Nie,
Jak AB mógłby być zły, o czym wy mówicie?
AB trzeci raz
Dobra.
IMIRR.
AB, patrz za plecy teraz.
IMIRR, proszę cię.
Podmianka.
No i właśnie to się stało!
Serio?
Nie, nie wierzę.
Możecie, dobra, możecie mnie wygłosować.
Dobra. Lakier jest stuprocentowy, no już.
Możecie mnie wygłosować, nie? Ale jestem serio szeryfem i po prostu, nie wiem, no stwierdziłem, że skoro AB powiedział, że w to już nie uwierzę, jak on mógł trafić drugi raz w killera Legiona, no to stwierdziłem, że
Wiem,
Ale czekajcie, czekajcie.
okej.
Możliwe, że AB mógł być impostorem i teraz może być traitor, skoro już trzech ciachnął, bo już nie wiem, jak to zrobił, to weźmy,
Ale nie.
Mega.
Nie,
Nie, nie wywalajmy, nie wywalajmy, to jest stuprocentowy clear.
Nawet jak go zabił, to i tak neutral, to by się gra od razu skończyła, to neutralka musi być co najmniej.
Właśnie. Nie, traitor też może być w takiej ilości chyba.
Nie, traitor, ale traitor ci nie wejdzie chyba dopóki tego nie będzie głosowania. Więc jeżeli by nie byłoby.
Teraz jest głosowanie.
No teraz, to teraz dopiero traitor może wejść.
Teraz dopiero może być.
Właśnie, ale po tej rundzie może być, no.
No to jeszcze jest jakaś neutralka, w ten sposób, no.
No tak, no.
No to sorry, to źle zrozumiałem.
Nie wiem, czy timingowo mi to się nie zgadza.
Nie, no idealnie mi się cooldown skończył. Idealnie
Nie, skipa weź się skipa, serio, bo impostor nie może szybko zabijać. Na pewno. I tu mógł być szeryf na 100%.
Ale w sensie on się nie wyrobi w tym czasie jakby? Bo ja nie wiem, jak to działa.
On też może być Juggernautem po prostu.
Szeryf ma szybciej killa.
Aha, okej, dobra, okej, to sorry.
On może być Juggernautem też.
Sorry.
Może.
A w sumie faktycznie.
Nie, to nie było szybkie.
Who next?
Haker. Nie wiem. Nie mam pojęcia.
On się wywalił, nie?
Ale chyba mnie próbował zabić, tak mi się wydaje.
Tak, ciebie, tak.
No.
Dobra, IMIRR jest potwierdzony, że czysty.
My byliśmy teraz z Kingą w Weaponsach. No tak mi się zdaje, że...
Ja też tam byłem. Też tam byłem.
Ja biegłam do... Zrobiłam w komsach te, no, przesuwanie tego było dwa.
Nie, dobra. My się tu nic nie dowiemy.
Wiecie, że i tak tylko Klakier się wywalił na Imirze, więc nie ma nic.
Ale Klakier się wywalił
Dobrze. I tak dobrze, że zrobi, że strzelił, bo ten. I tak byłby wystrzelony pewnie przez traitora.
No, jest taka. Czyli traitor strzela, tak? Bo sorry, ja nie ogarniam aż tak rol.
Tak, traitor może strzelać, więc.
Czyli co, teraz jest traitor, tak? Dobrze rozumiem?
Tak, może być traitor i neutralka. Więc uważajcie.
Dobra.
Jak coś, IMIRR 100% czysty. Gdzie ciało?
Jest ciało, już mówię, czekaj, muszę zobaczyć.
Labie?
Jest przy boiler roomie, nie wiem, znalazłem i leżało już.
Dobra, Kinga to nie mogło być u góry.
Dobra.
Tak, właśnie ja jak wyszłam z Vitalsów, to dosłownie zdążyłam zobaczyć jeszcze Kingę chwilę przed raportem.
Tak, ja uciekałam od Kietka, żeby Luna mnie zobaczyła.
Ja Kruszyma tam widziałem.
Ja też widziałem Kruszyma, ale chyba stamtąd nie wybiegał. Tak mi się wydaje.
Dediri, Kruszym, Luna. Bo Luna, nie,
Kruszym poleciał na górę, mówisz w trzeciej osobie, nice.
No tak, mówię w trzeciej osobie. Jestem kanapką, więc wiesz.
A ile sekund ma ten kill?
A, no tak. Co mówisz?
Wiadomo? Ile sekund ma ten
Nie wiem, nie mam pojęcia, leżało już, jak ja przyszedłem.
On zginął, w sensie nie wiem,
Nie, to może być Kruszym.
Ten killer miał chwilę.
dosłownie wyszłam z Witalsów od razu, jak zobaczyłam, że nie żyje.
A powiem wam tak, jak wchodziłem do O2, to tak Dediri się przy mnie dziwnie zakręcił i teraz próbuje na mnie atakować, więc mimo
Nie.
Nie, IMIR jest stuprocentowy
wszystko.
No bo ja cię tam widziałem.
czysty, bo powiedziałem.
Poczekajcie, poczekajcie sekundkę.
IMIR, tfu, IMIR, chwila, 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 IMIR, Dediri, przepraszam, Dediri. Przepraszam.
Ale nie, ja mówię, że IMIR jest stuprocentowy
Tak,
Tak.
czysty, więc nie może być.
Dediri się. No to Dediri tego bardziej.
No
Kiedy, a jaki był
Znaczy inaczej,
bardziej.
moment w tej rundzie?
dobra, może miejmy na uwadze może tak, że Dediri i Kruszym może być, bo ja nie jestem pewny, czy to nie był Kruszym. Ale nie mówię, że jesteś, żeby nie było. Także
A ja
Mówię ci, mam taką
albo jeden, albo drugi.
ciebie tam widziałem.
fajną rolę, że wiem, że ten kill ma z 3 sekundy, więc wiesz.
Aha, w taki sposób.
Tak,
Nie mów, nie mów nic takich rzeczy, bo to każde jest zbyt mocna podpowiedź.
A tam.
Ale to nie mógł jakiś, nie wiem, jakaś, nie wiem, plaga albo coś takiego zabić, bo ja sorry, nie wiem, ale.
Nie, IMIR jest stuprocentowy czysty. Bo wcześniej szeryfem chciał go strzelić,
No to nie wiem.
Jak ma 3
No ale
a jakby był Plaguę...
sekundy, to raczej nie Kietek, bo by nie dobiegł.
Kruszym może też bejtować, nie? Pamiętajcie.
Chodzi o to, że jak Plaguę zostanie, znaczy ktoś użyje na Plaguę cokolwiek, to Plaguę się rzuca na niego wtedy.
Aha, okej. No dobra, dobra.
Tak, w taki sposób to działa.
Dobra, okej. No to skipujemy na razie. Na zadania róbcie, duchy też, bo podejrzewam, że duchy nie mają zrobione, nie?
Kiedyś tak 5 kili zrobiłem, nie?
Może być skip, ale mówię, Dediri się na mnie tak na mnie zakręcił się przy wejściu na O2, że myślałem, że chce mnie ciachnąć.
Ale ogólnie wszystko wskazuje, że to raczej jest Dediri.
Uważajcie, może być arsonista.
No.
No.
Kurczę, najgorzej, wszyscy się trzymają. Czy ja mogę do wentu wejść? Nie, chyba nie.
To musi być świeży kill.
Powiedz mi, widzieliście kogoś?
Ma mniej niż 10 sekund, a ile dokładnie?
Ale czekaj, gdzie był ten kill w ogóle? Zacznijmy od tego może.
Na adminie, bo ja szłam ze specimena, byłam z Kieckiem w specimenie chwilę i się rozdzieliliśmy, bo ja dokończyłam zadanie, on biegł właśnie dołem, by naprawić sabotaż.
Okej.
I czekam, aż się drzwi otworzą, zielone ciało Kiecka.
W ogóle Founder zrobił taski, Legion, Gremlin i AB byli impostorami.
Mhm. Aha, bo to się tak pokazuje, dobra.
Tak. Tak, i tego killa nie zabiła na pewno Luna.
No to Luna jest sklirowana przez Kruszyma, okej.
No to Dediri czy nie?
Tak, Ja byłem w górnej dekontaminacji, a ciało jest przy... IMIRR, gdzie byłeś teraz?
Teraz akurat jak się skończyła
Tylko że ja Kruszyma...
Pod koniec rundy.
No chciałem dokończyć. Jak się skończyła runda, to ja już byłem, podbiegałem jakby nad elektrykalem, byłem po lewej w tym kliknięciu tego skanera, nie wiem, no jak ten sabotaż jest.
Byłeś na reaktorze.
Nie wiem, elektrykal, no tam gdzie jest ten reaktor, no w sensie przy tym byłem.
No tak, no No tak, no rączkę dotykałeś, no to...
Tak. Nie dotykałem, nie dotykałem. Nie dotykałem, podbiegałem.
Nie dotykał, bo tylko ja dotykałam.
No ja tam dobiegałem, nie było nikogo wokół mnie.
I nie było drugiej osoby, która na drugiej stronie jakby, na drugim...
A Dediri, ty co robiłeś?
Ja w O2 byłem teraz.
No to tak...
No to blisko jesteś, bardzo blisko killa.
W sensie wcześniej na pewno był w O2, ale co potem robił, to nie wiem.
Mijałem. Lunę też tam w O2 właśnie.
No to i mnie winiałeś w elektryku.
No w elektryku, ale do O2 poszłem.
No on zszedł na dół ze mną do O2 potem.
Ja nie wiem, nie mam pojęcia.
A widziałeś na końcu rundy tego? Diriego?
Kruszyma, nie, Kruszyma, bo Kruszyma mówił, że był gdzieś w labie.
Tak, w labie.
A Dediri szedł z góry czy z dołu?
A...
Ja od dołu wbiegałem, nie, od góry wbiegałem.
Ale czekajcie, czy jak...
Do O2 wcześniej od góry.
Czyli nie ma żadnych impostorów wychodzi na to, tak? To możemy w sumie...
Nie ma, jest neutralka, jest neutralka.
Aha, neutralka jest, no dobra.
To jest Dediri.
Nie, no dobra, szybko.
Według mnie Dediri. Jezu. <laughs>
A może się to uda. Może.
Nie wiem w sumie. To jest przy elektrykalu. Kill.
O,
Ale nikogo totalnie nie widziałem wokół.
A dokładniej?
No to ja jedynie widziałam ciebie z Kruszymem, IMIRR.
No już ci mówię, czekaj.
Jakby ty szedłeś na reaktor i on za tobą poszedł.
No nie, ja nie, ja poszedłem na lewo, nie byłem z Kruszymem, źle mówisz.
No tak, i on poszedł na lewo tam do ciebie.
Nie byłem z Kruszymem. Ja nie widziałem Kruszyma w ogóle.
Ale on pobiegł tam do ciebie.
Kinga, ja nie widziałem Kruszyma, co ty gadasz?
No dobra, ale widziałam, że tam biegł.
Pamiętaj, że Klakier się wywalił na Imirze. Klakier wywalił się na Imirze. Pamiętaj o tym.
No właśnie.
No wiem, ale mówię,
Ja nie byłem z Kruszymem, co ty gadasz w ogóle?
Ale biegł w twoją stronę, w lewo.
No to może bieg, ale ja go nie widziałem.
No dobra. I gdzie te ciało?
Także- Jeszcze raz?
Jeszcze raz, gdzie to ciało?
Ciało już ci mówię, gdzie jest. Jak wybiegałem, jak zrobiłem ten skan, od razu pobiegłem. No i teraz zreportowałem, widziałem to ciało jest między elektrykalem a storage'em.
A, no to może jednak nie pobiegł na...
No.
A ty, Luna, gdzie byłaś?
No byłam w labie, no poszłam na Vitalsy, zrobiłam kable w ofisie, poszłam na Vitalsy i spotkałam się z Kingą, jak biegała do laba właśnie od lewej strony,
Ej, dobra. Mi się wydaje, że Dediri nie jest i mam wrażenie, że Kinga próbuje na mnie sklejmować, także ja bym No mi się wydaje.
Ojej, nie, nie próbuję. Chciałam tylko powiedzieć, że Kruszym za tobą biegł i chciałam, żebyście- nie, Dediri.
Dobra, jest ten clearem, to można na Kingę głosować, o może tak.
Luna raczej tego- Jak on jest clearem?
Nie, Dediri jest clearem, Dediri jest clearem. Jest clearem na 100%.
Jak?
No na kogo zagłosowaliście?
No na Kingę dawaj.
Ja jestem imitatorem i nigdy nie zrobiłam, nie ukradłam żadnej roli.
Nie, stop, IMIRR, ty zagłosowałeś na Kingę. Kinga na Dediri, rozumiem, Dediri.
Tak, tak.
Nie, czekaj, to Luna jest. Jak...
Nie, dobra, ej, zróbmy tak.
Ale na kogo zagłosowałeś?
Zagłosujmy na Kingę, no i wygłosujemy Lunę. Ja dla mnie Dediri, ty jesteś czysty też, no to wychodzi na to, że jednego...
Ale na kogo Dediri
Teoretycznie to mogła być Luna, bo ona biegła z lewej strony, ale nie
Kinga, Kinga.
Luna, zagłosuj na mnie.
widziałam jej właśnie, żeby...
Na taski to albo w sumie-
No nie wiem.
Ale dobra, bo nie... O, chciałam to wyrównać.
Luna, no głosuj na Kingę po prostu i
żeby było 2-2.
To nie jestem ja, jestem imitatorem i żadnej roli nie ukradłam, bo ani razu nie znalazłam żadnego ciała.
tyle. No ale czemu na...
Ja pierdolę, nie.
Ja pierdolę.
Bądź waść.
Wydaje mi się, że Za mało IQ.
Ej, w ogóle ta gra trwa z 5 godzin już, jak możecie mieć taski nieporobione?
Ej, halo, jeszcze jest.
No ja nie wiem.
Nie halo, tylko wal.
Kinga ma pewnego idola jednego, który nie robi tasków, więc wiesz.
No, to prawda.
Ja robię taski cały czas.
Nie no, ale serio, jakby... Musicie zacząć robić te
No, tak
Ci, co żyją, to jeszcze rozumiem, ale duchy, kurwa.
taski, bo...
No.
Ja jako żywy już miałem taski zrobione.
No ja na przykład nie rozumiem, bo jakby...
Opierdalacie się po całości.
Kinga była imitatorem i ona nigdy nie podczas
Ja przepraszam, ja nie zauważyłem tego.
Nie wiem, Kietek,
Kurwa, Klakier.
Ale strollowaliście, ja!
Powiedz mi, jakim chujem, co ty sobie, kurwa, co ty miałeś we łbie, myśląc, że ja czekam, żeby strzelić?
Ja chciałam wyrównać, żeby 2-2 było,